Podpisano umowę na realizację trzech dróg w gminie Rybno. Drogę Tuczki - Szczupliny do granicy z powiatem ostródzkim, obwodnicę w Rybnie oraz drogę na Grabacz. O szczegółach mówi wójt gminy Rybno Tomasz Węgrzynowski.
Podpisujemy umowę na prawie 11 milionów na drogę tak zwaną równoległą w miejscowości Rybno. Niezwykle oczekiwana droga. Ktoś, kto jechał przez Rybno o godzinie 7:45 do 8, to wie, co się dzieje przy szkole podstawowej. Czas ten ruch rozładować i ta droga między innymi dla tego jest robiona i dla poprawienia bezpieczeństwa. Kolejną umowę, którą dzisiaj podpisuje pan już starosta z wykonawcą, to jest zrobienie drogi od ronda w Tuczkach do granicy z powiatem ostródzkim przez miejscowość Prusy Szczupliny. Również bardzo oczekiwana droga, w tej chwili w bardzo złym stanie. No i trzecia droga to jest droga na Grabacz, na Jaz. Tutaj otrzymaliśmy dofinansowanie z FOGR-u, Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych i Leśnych, Fundusz Marszałkowski i też oczekiwana droga dla mieszkańców Grabacza, tych, którzy korzystają z tego jazu.
Jesteśmy na miejscowości Tuczki na podpisaniu umowy na wykonawstwo remontu z miejscowości Tuczki przez Szczupliny do granicy powiatu działdowskiego z Ostródzkim drogi powiatowej długości 7 km, wartość kosztorysowa 4 miliony złotych. Po przetargu cena wynosi 2 miliony złotych. Firma Altor będzie wykonawcą. Firma doświadczona, wykonująca u nas również inne zadania, więc cieszymy się bardzo, że mamy doświadczonego wykonawcę. Ale bardzo istotną rzeczą jest to, że współfinansowanie jest nie tylko z budżetu państwa, z Funduszu Dróg Samorządowych, ale również i ze strony gminy Rybno. 300 tysięcy złotych dofinansowuje gmina remont tej drogi, więc bardzo duży udział finansowy jest tej jednostki, także cieszymy się bardzo ze współpracy i ze wspólnych działań.
Jest mi niezmiernie miło, że będę podpisywał następną umowę na inwestycje na terenie powiatu działdowskiego dla terenie gminy Rybno. Są to moje rodzinne strony, szczególnie mam sympatię. Podkreślam również, że współpraca z panem starostą, jak i z panem wójtem Rybna układa się bardzo dobrze. Inwestycje są wykonywane w przyjemnej atmosferze.
Kolejna inwestycja, która pokazuje, że Warmia i Mazury, że to jest ten teren, w który trzeba inwestować. Nie można pozostawić Tej części Polski, tej odrobinę uboższej samej sobie, żeby się wyludniała, żeby mieszkańcom źle się jeździło po tych drogach, wręcz przeciwnie, musimy inwestować. Ta droga powiatowa jest takim przykładem inwestycji. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na to, że ogromne pieniądze po raz kolejny płyną do powiatu działdowskiego. Warto zwrócić uwagę, że w województwie warmińsko-mazurskim tylko w roku 2019 na drogi gminne i powiatowe przekazano więcej pieniędzy niż w ciągu 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej. W ciągu jednego roku przekazano więcej pieniędzy niż w ciągu 8 lat. To pokazuje, że wschodnia ściana naszego kraju, że województwo warmińsko-mazurskie, że powiat działdowski, że gmina Rybno, to są obszary naszego kraju, na którym rządowi bardzo zależy.
Cieszy mnie bardzo to, że kolejne inwestycje w gminie Rybno, które realizujemy, są to właśnie drogi. Co za tym idzie, czyli poprawa bezpieczeństwa naszych mieszkańców i osób, które nas odwiedzają. Liczę na szybką realizację tych inwestycji i dziękuję wszystkim za współpracę.
Remont każdej z omawianych dróg jest niezwykle oczekiwany przez mieszkańców gminy Rybno i nie tylko.